Czy wiesz, że najczęstszym ostrym powikłaniem cukrzycy jest hipoglikemia? Hipoglikemię rozpoznajemy u osób chorujących na cukrzycę, gdy glikemia spada poniżej siedemdziesięciu miligramów na decylitr, niezależnie od występowania objawów klinicznych. U osób z długotrwałą cukrzycą typu pierwszego objawy hipoglikemii mogą w ogóle nie występować lub występować przy dużo niższych wartościach cukru. Za istotną klinicznie hipoglikemię uznajemy spadek wartości cukru poniżej pięćdziesięciu czterech miligramów na decylitr. Tyle podstaw, a teraz jak radzić sobie z hipoglikemią? Przy spadku glikemii musimy spożyć węglowodany. Muszą to być węglowodany proste, łatwo przyswajalne, żeby szybko podwyższyły poziom glikemii we krwi. Najlepszy w takiej sytuacji jest napój słodki zawierający około piętnaście gramów glukozy. Jest to na przykład sok owocowy lub saszetka glukozy, którą możemy nabyć w aptece. W przypadku utrzymującej się hipoglikemii należy spożyć kolejne piętnaście gramów glukozy i po kolejnych piętnastu minutach skontrolować cukier. W przypadku, gdy cukier nadal utrzymuje się na niskim poziomie, powinniśmy przyjąć kolejne piętnaście gramów węglowodanów i, e, podać węglowodany złożone. Musimy też się zastanowić, jaka była przyczyna hipoglikemii. Czy to był nagły, nieplanowany wysiłek fizyczny, czy też błąd w podaniu, w przeliczeniu odpowiedniej dawki insuliny.